To gospodarstwo typowo rodzinne, czyli gdzieś kwestia 85 krów mlecznych, w doju około 70, plus do tego drugie tyle młodzieży, czyli gdzieś około 160-170 sztuk bydła.
Obszar Natura 2000, duże upały, a w oborze przyjemnie. W ramach Gospodarz hoduje udaliśmy się do Adama Warnke z Wielkopolski.
Tu hodowla bydła mlecznego była zawsze, zawsze były krowy. Dziadek hodował krowy, tata hodował krowy, no i naturalnym następstwem było to, że te krówki dalej tutaj są. Decyzja po studiach zapadła taka, że potrzebujemy budynku. Powstał budynek w 2010 roku, pierwszy do hodowli i w 2018 roku powstał drugi budynek, który tu widzimy. Skąd się wzięła hodowla? Dobre pytanie, zawsze się zastanawiam. To są tereny, gdzie praktycznie jeśli jest gospodarstwo, no to produkcja roślinna nie bardzo. Tu mamy praktycznie Dolinę Noteci, Dolina Toruńsko-Oberwaldzka, Dolina Noteci, gdzie są trawy, łąki, pastwiska i słabe ziemie, tak? Czyli produkcja rolna hodowlana, gdzie tą paszę trzeba wykorzystać, te stanowisko wykorzystać. Będąc jeszcze w liceum ogólnokształcącym, nie wiedziałem, co mam robić, tak? Bo no, liceum, gospodarstwo było. Idąc na studia, na pierwszy rok agronomii wiedziałem, że jak będę kończył, to będę na łąkarstwie, a łąkarstwo trzeba było na piątym roku, że tak powiem, wybrać. Już wiedziałem wtedy, że chcę coś z tymi łąkami zrobić, żeby te łąki prosperowały dobrze, żebym ja coś z tego miał, żeby gospodarstwo z tego coś miało. Po prostu, żeby ten potencjał tutaj tej doliny wykorzystać. A oczywiście, jeśli są użytki zielone, jest pasza, no to musi być też no, przeżuwacz, a przeżuwacz, no, który by faktycznie na końcu przekłożył tą ekonomię całą na zysk dla siebie, dla rodziny, przede wszystkim na lepsze funkcjonowanie. A tu, że hodowla była, no to staraliśmy się do hodowli pomóc. O czym już mówiłem wcześniej, powstał jeden budynek, drugi budynek, później od 2014 roku współpraca z Intergenem. Ta hodowla cały czas, że tak powiem, rozwijana i, że tak powiem, wzmacnianie całej tej struktury gospodarstwa wokół tych użytków zielonych, wokół bazy paszowej, którą tu mamy naprawdę potężną. No, żeby to wykorzystać, no to są te krówki za nami i one odwdzięczają się, że tak powiem, tą całą produkcją, dobrostanem, który my tu zapewniamy. Mają możliwość wyjścia, mają ciekawe budynki. Myślę, że opłacają nam w 100%.
Gospodarz postawił przede wszystkim na genetykę.
Genetyka na pewno to jest podstawa do produkcji mleka, tak? Krowy wysoko wydajne, zdrowe, zdrowymi nogami, zdrowymi wymionami, fajnym rozstawem strzyków, które pasują pod robota, no to jest podstawa produkcji, tak? I myślimy o dobrej, intensywnej produkcji, no to musimy mieć zdrowe, dorodne zwierzęta, także to jest klucz całej sprawy. Mając krowy na tej starszej oborze, wiedzieliśmy, że przejdziemy na dój automatyczny, tak? Czyli pod robota już szliśmy w kierunku doboru buchajów pod automatyczny dój, czyli rozstaw strzyków, ustawienie strzyków, zawieszenie wymienia, racice, wzmocnienie racice nogi, żeby to wszystko, żeby lokomocja tych zwierząt była dobra, wręcz bardzo dobra.
Także to już było wtedy kierunkowane ileś lat temu, żeby to już było stado było przygotowane. Oczywiście no, wszystko nie da się zrobić, bo genetyka to jest naprawdę kupę lat, tak? Ale już żeby jakiś początek był, żeby to po prostu miało łatwiejszy, że powiem, start i ta produkcja była łatwiejsza, żeby szybkość doju, żeby te wiele czynników miało wpływ na naszym rozwój.
Praca gospodarza to jedno, ale ważne jest doradztwo i dobry materiał genetyczny, jak podkreśla sam gospodarz Adam.
Firma Intergen pomaga mi praktycznie od lat kilku, a może i kilkunastu, także przez współpracę, doradztwo, dobór buchajów, ostatnio genotypowanie jałóweczek małych, szerokie spektrum, myślę, działania i to jest duża dodatnia wartość tej firmy.
To gospodarstwo napędza Piotr Rybacki z Intergen Polska.
Myślę, że spontanicznie, tak? Przyjechał kolega, przedstawił swoją ofertę, oferta była bardzo atrakcyjna, buchaje bardzo fajne, dobór buchajów przede wszystkim i cała ciągła współpraca, także a to zawsze cenię, tak? Że nie jestem zostawiony sam sobie. Lubię mieć produkt sprzedany, czyli ja muszę kupić ten produkt, ale lubię mieć ten produkt też, w końcu sobie obsłużony, czyli chcę mieć non-stop kontakt z doradcą, czy ewentualnie rozmowa, czy wymiana telefoniczna, to dużo. Najgorzej jak ktoś coś chce sprzedać, a urywa wtedy się kontakt. Tutaj kontakt cały czas jest i rozwój cały czas jest i myślę, że tak będzie do końca. Jak zapada decyzja o budowie tej drugiej obory, no to decyzja w nowe technologie. Robot udojowy, robot podgrający paszę, robot sprzątający ruszta, odpojalnik dla cieląt, praktycznie pełna automatyzacja, którą możemy na dzień dzisiejszy wprowadzić w takim gospodarstwie. Mamy automatyzację, czyli musimy te sztuki mieć przygotowane, że tak powiem, z tym w cudzysłowie sercem krowy, czyli wymieniem, tak? Czyli ten wymię musi być no, dobrze ukształtowane, z dobrym dostawem, silną nogą, zdrową racicą. Także cały czas idziemy faktycznie w tym kierunku i myślę, że tutaj dużych zmian nie będzie. Jeśli to uda nam się, że tak powiem, zbudować, no to może będziemy szli w lepszą zawartość suchej masy w mleku ewentualnie, bo na pewno, albo w długowieczność, tak? To wydajność myślę, że nie ma co iść, bo wydajność to te krówki już mają i to my musimy je doganiać, że tak powiem, zespołem paszowym. To już nie jest potrzebne podnoszenie wydajności, ale myślę, że po prostu no, poprawa zdrowotności tych zwierząt, od wymienia zaczynając, ale zdrowotność, długowieczność, to są czynniki, które będziemy w przyszłości się na pewno starali wzmocnić. Czy jeśli chodzi o dój automatyczny i ruch taki wolny, no to na pewno czynnikiem determinującym jest to, czy krowa umie funkcjonować w oborze wolnostanowiskowej. Krowa z obory, że tak powiem, uwięziowej, przechodząc na dój automatyczny, plus jeszcze z łańcucha, w cudzysłowie, miałaby przejść, to jest dla niej kolosalny stres. Ta krowa nie umie jeść, znaczy umie jeść, nie umie iść po jedzenie, nie umie iść po picie, nie umie iść się wydoić. Takie stado, które ma iść tutaj, to musi być przygotowane, a najlepiej, żeby było z obory wolnostanowiskowej.
Lepiej się, że powiem, przystosowuje i lepiej sobie funkcjonuje w takich budynkach. Myślę, że mając stado na tym poziomie genetycznym już, to był odpowiedni moment, żeby w tego genotypowanie, że powiem, wejść i faktycznie ten dobór buhajów czy wybór tych cieliczek był naprawdę tylko i wyłącznie, że tak powiem, najlepszy. Także to jest chyba jedyny kierunek w tym momencie. Jeśli stado jest na jakimś poziomie, no to trzeba wejść na następny level, tak? Następny poziom, żeby to faktycznie iść do przodu. Wszystkie młode sztuki, jałówki praktycznie są na remont stada przeznaczone, ewentualnie nadwyżka na sprzedaż. Wchodzi pierwiastka czy jałówka na robota udojowego, wtedy widzimy, czy faktycznie ten rozstaw strzyków, że tak powiem, spełnia wymogi, albo czy te strzyki są długie, czy są dobrze rozstawione. Genetyka swoją drogą oczywiście, ale weryfikacja przy doju automatycznym drugiej strony, że tak powiem, musi też być. No i w takim przypadku ewentualnie, nie wiem, 9-10 sztuk zostaje, a jedna sztuka przykładowo jest odsprzedana do dalszej hodowli, do kogoś, kto ma oborę uwięziową, czy ewentualnie doi na hali udojowej, gdzie tam może sobie poradzić. Mam takich klientów, którzy są zadowoleni i czekają na takie sztuki, żebym mógł im odsprzedać. Także myślę, że to jest z dwóch stron korzyść. Tak? Ja mam sztuki wyselekcjonowane pod dój automatyczny, a jak mogę sprzedać nadwyżkę pierwiastek czy ewentualnie jałówek, no to klienci też są zadowoleni, bo wiedzą, że to jest dobry materiał hodowlany. Jeśli chodzi o wysokie temperatury, to mają wpływ, jeśli są już powyżej 30 i wysoka wilgotność powietrza, no to wtedy już, jak powiem, wentylatory czy kubatura, no to już nic nam nie pomoże. To już naprawdę, jak są ekstremalne warunki, no to widzimy tą różnicę. Ale myślę, że do tych 25 do 28 stopni spokojnie możemy sobie radzić i na chwilę obecną nie widzimy jakichś tam dużych różnic w produkcji. Oczywiście każda sztuka tam inaczej, że tak powiem, oddziałuje na to środowisko. Są takie sztuki, które tam ciężej lub słabiej znoszą takie temperatury, ale myślę, że stado jest w miarę wytrwałe do 30 stopni. Kubatura budynku dosyć duża, wentylacja dosyć dobra, kurtyny, duże powierzchnie, że tak powiem, otwarte w budynku. No do tego wentylatory, które pracują na falownikach, które dostosowują się do temperatury wewnątrz budynku. Pierwszy budynek budując w 2010 roku już był takim budynkiem odważnym w moim okolicy, bo to był budynek z kurtynami, tam już nie ma ścian. Ludzie pukali się w głowę: Adam, co ty robisz? Zimy są, zimno, może być, mogą zmarznąć. Ja mówię, no ale krowy nie zmarzną, ewentualnie rolnik marznie. I to jest, mówię, takie, że tak powiem, clue tej sprawy. A jak ktoś marznie, to trzeba może się ubrać najwyżej cieplej. Jeśli suche legowiska były w tamtym budynku, woda była cały czas, nie zamarzała, bo był przepływ, że tak powiem, zamknięty. Jedzenie na stole paszowym, hala udojowa zabezpieczona, no te krówki więcej nic nie potrzebowały. I już wiedziałem, że jak będę budował następny budynek, na pewno będzie to budynek otwarty, z pełną dostępnością powietrza, światła. A mijając, że powiem, te wszystkie lata, przekonałem się, że to był dobry wybór, bo zimy mamy, tak, ale to są tydzień, 2 tygodnie mrozów jakichś, no to faktycznie możemy wytrzymać i bez żadnego problemu. Nie musi być murowane, nie musi być z oknami. Świeżo, dużo powietrza, wentylacja, światło przede wszystkim dla bydła. Rodzina zawsze się zajmowała hodowlą, zawsze było bydło, zawsze było bydło, zawsze było bydło mleczne. Oczywiście te gospodarstwa kiedyś były bardziej rozrobione, tak, było wszystko w tych gospodarstwach. Ale to, co mówiłem wcześniej, To, co mówiłem wcześniej na temat tej bazy paszowej, tak? Mamy te użytki zielone i co z tym zrobić? Swego czasu było też gospodarstwo agroturystyczne. Była jakaś tam baza klientów, bo są tereny tu po niemieckie, do Noteci, czyli Prusy Zachodnie. I Niemcy, że tak powiem, tutaj znajomi Niemcy po prostu no, narzucili wręcz tacie, rodzicom, że wybuduj jakieś tutaj, że tak powiem, agroturystykę, bo my przyjeżdżając, odwiedzając swoje stare strony, tu gdzie mieszkaliśmy w czasie wojny czy po wojnie, chcemy gdzieś tutaj, że tak powiem, pomieszkać, tak, bo nigdy nie ma, bo hotel w Pile najbliższy, a nigdzie takiej bazy hotelowej nie było. I to był ten moment lat 90., początek lata 2000, gdzie dwie takie gałęzie, bo u nas była agroturystyka i właśnie ta hodowla bydła mlecznego. Ja później idąc na studia rolnicze, dodatkowo zajmując się jeszcze końmi, bo było też w agroturystyce 11 koni, mam międzynarodowego instruktora jazdy konnej dodatkowo jeszcze zrobionego, także koń gdzieś tam zawsze był w mojej głowie i do dzisiaj jest. U taty zresztą też. Później jakoś też w lata 2000 tak powiem się troszkę rozeszło, bo skończyła się baza klientów w sumie niemieckich, no bo naturalnie, że tak powiem, ci ludzie powymierali, a polski turysta, agroturysta chciał, że tak powiem, jeździć na kładzie i strzelać z paintballa, nie? A to u nas nie było, to była takim typowa agroturystyka, gdzie był dom mieszkalny ze zwierzakami, żeby to było połączone. No i wtedy powstała, że tak powiem, decyzja, że no zamykamy tą agroturystykę, a idziemy faktycznie w tą hodowlę bydła mlecznego jeszcze bardziej. Ja kończąc wtedy studia, też byłem na pół roku w Anglii na praktyce, kończyłem studia, no i zapadła decyzja, że budujemy ten pierwszy budynek. No i no tak to naturalnie chyba powstało. No i mając 38 lat, śmieję się, że wykonałem chyba 300% normy, no bo postawiłem dwa budynki. Zmechanizowałem dużo to oczywiście zawsze przy pomocy rodziców i ta podbudowa już była, tak? Bo jakieś grunty były, jakieś maszyny już były zielonkowe, to nie było tak, że ja budowałem to od zera, tak? To było ilość pokoleniowa, że tak powiem, praca. Fakt, że to teraz przyspieszyło w ostatnim dziesięcioleciu i gdzieś tam pomysły jeszcze na coś są, ale już takim hamulcowym żona jest, zawsze daje mi ona otrzeźwienie, <laughs> bo gdzieś faktycznie jakaś weryfikacja planów musi być. Ale faktycznie dużo się działo i dużo się zrobiło i nie ma chyba roku, żeby nie było inwestycji. Niby było 2 lata temu, 3 lata temu obora, w tamtym roku znowu fotowoltaika. Cały czas się coś tutaj dzieje w tym gospodarstwie i cały czas jest takie podejście, żeby to gospodarstwo było dla nas nieuciążliwe dla środowiska. Ja zawsze miałem i mam taki kierunek, żeby po prostu to gospodarstwo, jak tutaj będzie funkcjonowało, żeby nie ingerowało za bardzo, to powiem, to środowisko, żeby tak ja zostałem to jakby mały, żeby tak samo ten teren tutaj zostały, że tak powiem, w ten sam sposób, a nawet jeszcze lepiej zagospodarowane, żeby nie było takiej ingerencji dużej. No nie oszukujmy się, takie gospodarstwa, może to nie jest duże, no jakąś ingerencję w środowisko mają, tak? Stosowanie oborników, gnojowicy w jakichś ilościach, intensyfikacja produkcji, ale mimo wszystko to nie jest aż tak duża skala tutaj przy tej połaci, że tak powiem, użytków zielonych, to spokojnie, że tak powiem, u nas to, że tak powiem, w cudzysłowie ginie, tym bardziej też jest aplikator, o, w tym roku dojechał, świadomie gospodarujemy, też, że tak powiem, żeby siebie, żeby sobie, że tak powiem, nie przeszkadzać i nie przeszkadzać też no, mieszkańcom, tak? No, trzeba żyć w symbiozie, a myślę, że w tym kierunku rolnictwo będzie szło. Tym bardziej widzimy no, presję z zachodu, czyli w cudzysłowie pieniędzy unijnych, na co te pieniądze mają być kierowane, w jakim kierunku.
Że ma być to faktycznie rolnictwo zrównoważone. I tak będzie pewnie i konsument będzie coraz bardziej więcej się domagał, żeby widzieć, jak to się żywność się produkuje, żeby ta żywność była faktycznie zdrowo produkowana, żeby konsument widział czarno na białym, jak to jest wszystko robione, tak, żeby nie było coś gdzieś chowane, żeby czegoś coś tam ktoś nie widział. U mnie można zobaczyć, jak to jest robione, jak to jest produkowane. Myślę, że nie mam większych zastrzeżeń do siebie.
To wszystko w tym wydaniu Gospodarz hoduje. Do zobaczenia na innym gospodarstwie u innego hodowcy. Dziękuję. Damian, Gospodarz.pl.